Cześć, jestem Agata i jestem dietetykiem klinicznym, a w tym podcaście pomagam zrozumieć PCOS, insulinooporność i zaburzenia hormonalne. I pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim organizmem, działać naturalnie, a nie walczyć i nie działać przeciwko swojemu ciału, tylko w zgodzie z nim. W tym odcinku porozmawiamy sobie na temat diagnozy PCOS i na temat tego, co dalej tak naprawdę robić. Jeśli usłyszałaś tę diagnozę w ostatnim czasie, to myślę, że będzie to dla Ciebie szczególnie interesujący odcinek. Ale jeśli też już jakiś czas temu usłyszałaś diagnozę PCOS i nie jest to dla Ciebie nowa rzecz, to też zachęcam Cię do przesłuchania tego odcinka, bo być może znajdziesz tutaj coś nowego dla siebie, coś, czego jeszcze nie zrobiłaś od tamtej pory, a nad czym warto byłoby się skupić i co warto byłoby dalej zrobić w Twoim przypadku. Dobra, także lecimy od początku. To, do czego Cię na samym starcie zachęcam, zwłaszcza jeśli to jest świeża sprawa dla Ciebie i jeszcze nie do końca się orientujesz w tym wszystkim i nie do końca jeszcze nadążasz za tym, co to jest to PCOS i co z tym robić i jak tu działać i co, to pewnie masz taki mętlik w głowie i taką burzę po prostu myśli. To zachęcam Cię do tego, żeby wziąć wdech, wydech i podejść do tego naprawdę na spokojnie. Nie czytaj teraz wszystkiego w internecie, co tylko znajdziesz, bo jest mnóstwo informacji i większość z nich to są bzdury, niestety. Skup się na takich dwóch, trzech źródłach wiedzy, na dwóch, trzech osobach, którym zaufasz i na dwóch, trzech osobom, których informacje będziesz chłonąć i się przygotowywać z nimi tak naprawdę do wdrożenia jakichś zmian w swoim życiu i do tego, co robić, ok? Nie czytaj wszystkiego, co na ten temat znajdziesz, nie szukaj nadmiernej ilości też informacji. Zachęcam Cię do znalezienia takich swoich specjalistów, którym zaufasz i osób, które chcesz, żeby prowadziły Cię dalej w tej drodze i od których będziesz czerpać wiedzę. Ok? Dobra, także wdech, wydech i lecimy na spokojnie. Ok? Wszystko będzie dobrze, tego jestem pewna. Dobra, co do tej samej diagnozy. Zadaj też sobie takie pytanie wewnętrznie może, czy na pewno, <laughs> czy ja na pewno mam PCOS? Bo to jest gruby temat i moim zdaniem ta diagnoza często nie jest prawdziwa. Może nawet nie moim zdaniem, tylko często po prostu w trakcie współpracy tak się okazuje, że ta diagnoza w ogóle nie jest prawdziwa i że tutaj nigdy nie było mowy o PCOS, mimo że ktoś to pacjentce wmówił. Pisałam też o tym w ostatnim newsletterze całkiem niedawno na temat takich różnych przypadków PCOS, z którymi miałam okazję pracować. No i niestety często tak bywa, że tutaj jesteście diagnozowane na przykład na podstawie samego obrazu USG jajnika, czyli tam pojawiają się te policystyczne jajniki, te pęcherzyki charakterystyczne. No i lekarz mówi, ola Boga, mamy PCOS, w ogóle nic się z panią już nie da zrobić, tabletki antykoncepcyjne i do piachu najlepiej. Także jakby nie daj sobie też tego wmówić zbyt łatwo i zastanów się, jak to było u ciebie. Czy masz pełne badania hormonalne? To jest taki pierwszy punkt, który zachęcam każdej kobiecie z PCOS wykonać. Przede wszystkim właśnie badania hormonalne. Bo jakby jesteśmy w stanie zdiagnozować PCOS bez badań hormonalnych. Kryteria diagnostyczne tutaj dopuszczają taką opcję po prostu, mimo że moim zdaniem jest to niepoprawne. I zachęcam właśnie do tego, żeby grzebać i szukać. Po drugie, jeśli nawet masz te badania hormonalne, to też przemyśl, czy one były dobrze wykonane. To oczywiście wszystko powinien zrobić twój lekarz, ale często po prostu bywa inaczej, widzę jak jest. Także też wolę tutaj zadać tobie te pytania, bo skoro tego słuchasz, to jesteś pewnie świadomą pacjentką i chcesz to troszeczkę przeanalizować głębiej i zastanowić się nad tym, co się tutaj wydarzyło. Także przede wszystkim badania hormonalne, kiedy były wykonane, czy to był drugi, piąty dzień cyklu. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ poziom hormonów w różnych dniach cyklu wygląda zupełnie inaczej, norma jest inna, no i analizujemy zwykle tak naprawdę te hormony w drugim, piątym dniu cyklu. Również warto, żeby te badania były wykonane nie w pierwszym, drugim czy nawet trzecim cyklu po odstawieniu tabletek antykoncepcyjnych. To się też często zdarza, że te badania są robione najszybciej jak się da po odstawieniu tabletek. No bo tak też często bywa właśnie, że bierzemy te tabletki, później odstawiamy do badań, no i czekamy, czekamy wieki, aż ten okres przyjdzie i jak już on przychodzi, to trwało 60 dni, był wywoływany jeszcze czasem dufastonem czy luteiną, no i wtedy dopiero tak naprawdę możemy zrobić sobie te badania, żeby sprawdzić, co nam jest. No i takie badania też w drugim cyklu, nawet po odstawieniu, moim zdaniem są bardzo niemiarodajne. Na pewno będzie trzeba je też powtórzyć, żeby sprawdzić, co się wydarzy w kolejnych cyklach. Ale ja zachęcam tak naprawdę poczekać nawet do czwartego cyklu po odstawieniu i dopiero wtedy jakkolwiek analizować te wyniki, tak? Oczywiście wiele możemy zrobić, jeśli już widzimy, co się dzieje z organizmem wcześniej i jak on też znosi to odstawienie tabletek, ale to jeszcze może nie być tak naprawdę świetnym odzwierciedleniem problemu i sytuacji z twoimi hormonami, jeśli twój organizm tak naprawdę troszeczkę walczy sobie z rewolucją hormonalną, jaka się wydarzyła i może w tym momencie wywalać wszelkimi możliwymi działami, tak jakby walczył z wrogiem, nie? To taka bardzo luźna metafora tego, co się wydarza po prostu w twoim ciele po odstawieniu i często przez kilka cykli po prostu tak to wygląda. No i też właśnie ważne w kontekście tej diagnozy, czy na pewno jest to PCOS, wykluczenie innych zaburzeń i to moim zdaniem kuleje, zwłaszcza w naszym polskim systemie. Nie widzę tego za często. Nie widzę, żeby pacjentki miały wykonane tak naprawdę pełne badania, które powinny zostać wykonane. Przede wszystkim trzeba wykluczyć choroby tarczycy, guzy przysadki, guzy nadnerczy, inne problemy, które mogłyby tak naprawdę wpływać na to, że te cykle są nieregularne albo androgeny szaleją, bo tych przyczyn może być wiele. Prolaktyna, właśnie tutaj jeśli chodzi o badania hormonalne, też nie zawsze jest wykonywana. Przyjrzenie się temu, jakie badania masz zrobione, to jest naprawdę ważny, ważny aspekt. Wrzucę Ci też posta tak naprawdę na blogu, w którym opisuję te kryteria diagnostyczne i problemy z nimi. No i kolejny tak naprawdę punkt, czyli różne dodatkowe badania, które możemy wykonać, które pozwolą nam tak naprawdę dojść do tego, jaka przyczyna PCOS, jaki typ PCOS u nas występuje. I na przykład będzie to badanie insuliny i glukozy, krzywej glukozowo-insulinowej, tak zwanego testu obciążenia glukozą. To są bardzo ważne badania, żeby potwierdzić, czy nie występuje insulinooporność, bo taki typ insulinooporny PCOS dotyczy tak naprawdę 70 do 80% kobiet. No i wtedy największym problemem jest tak naprawdę ta niestabilna gospodarka glukozowo-insulinowa w organizmie, czy też węglowodanowa. I to wywołuje te skoki androgenów. Te skoki insuliny najczęściej wywołują właśnie nadmierny wzrost androgenów. No i da się nad tym też fajnie pracować, jeśli wiemy, że tu jest ten problem. Może być też problem, który na przykład leży w jelitach, w nieprawidłowym trawieniu, w takim stanie zapalnym, który jest spowodowany przez stan jelit. Także zastanów się nad tym, co się też z tobą dzieje, czy towarzyszą jakiekolwiek inne dodatkowe objawy tobie, poza takimi objawami androgenowymi, powiedzmy tak, trądzik, owłosienie, nieregularne cykle. Zastanów się, co jeszcze jest na rzeczy. No i oczywiście kompetentny specjalista to wszystko bardzo szybko jest w stanie ogarnąć w całość i dobrać odpowiednie też dalsze kroki. Ale jeśli działasz z tym samodzielnie, to też poczytaj właśnie o tych typach PCOS. Podrzucę Ci też tutaj post na ten temat, w którym możesz pogrzebać i zobaczyć, jakie te typy są, co tutaj się może dziać ewentualnie, czy jakie symptomy w poszczególnych typach się pojawiają. Bo to działanie na przyczyny jest właśnie najistotniejszym tak naprawdę krokiem do wykonania w PCOS, no i najistotniejszą rzeczą, na której warto się skupić, żeby pozbyć się objawów i żeby tak naprawdę wrócić do tej równowagi organizmu. Kolejny krok to jest tak naprawdę zadbanie o takie podstawy hormonalne i o tym mówiłam więcej w poprzednim odcinku podcastu i tam Cię naprawdę odsyłam, bo nie będę powtarzać tych kilkunastu minut. Myślę, że ten odcinek właśnie o podstawach hormonalnych jest super ważny. Posłuchaj koniecznie tego odcinka. Myślę, że może on bardzo dużo dla Ciebie zmienić i bardzo dużo znaczyć.
Takie jedno zalecenie ode mnie na koniec i podsumowujące to wszystko: wdech, wydech na spokojnie, zrób badania, zrób kolejne badania, sprawdź, jaka jest przyczyna. To też nie bierz wszystkich suplementów naraz i nie wdrażaj wszystkich metod możliwych naraz i działamy jedna rzecz za drugą, nie 5 rzeczy naraz. Jeśli planujesz wdrażać jakieś suplementy, bo naprawdę wiesz, że masz insulinooporność i na przykład potrzebujesz tutaj wesprzeć swój organizm w tym aspekcie, no to weź jedną, dwie substancje na ten dany problem. Nie bierz całej garści suplementów, które sobie sama dobrałaś, które wydaje ci się, że trzeba brać w PCOS, bo wszędzie o tym mówią, tylko celujemy, dopasowujemy te działania do przypadku. Nie powiem ci, jakie suplementy masz brać w PCOS, bo to naprawdę nie byłoby celowane działanie. A indywidualizacja zaleceń to jest tak naprawdę podstawa tego, żeby dojść do zdrowia i do równowagi. I wtedy tak naprawdę skracamy sobie tą drogę poszukiwań różnego rodzaju. Działamy na spokojnie. Bierzemy jedną rzecz, testujemy, czy działa, czy nie działa. Testujemy kolejną. No i tak naprawdę w tym momencie chciałabym jeszcze też wspomnieć Ci o kręgu kobiet z PCOS, który organizuję. To jest taki projekt grupowy, w którym spotykamy się przez 8 tygodni na kilku spotkaniach takich online. Będziemy mieć też grupę na Facebooku. No i tutaj działamy głównie takim wsparciem grupy, siłą grupy, takim wzajemnym tak naprawdę towarzyszeniem sobie wzajemnie w swoich zmaganiach też z PCOS, bo często to tak niestety wygląda u Was. Jestem też w tym programie ja z Wami jako takie merytoryczne wsparcie, jako taki Wasz opiekun, jako osoba, która też będzie pilnować tych spotkań i ich przebiegu, wyznaczać pewne tematy, obszary do pracy. No i też wspierać Was, każdą z Was w wyznaczeniu takiego swojego planu działania i tego, co w danym momencie powinnyście spróbować, czy co warto byłoby w danym momencie spróbować. To będzie takie nasze safe place. Jedna z Was mi tak napisała właśnie, że ma takie oczekiwanie, że to będzie takie nasze safe place. I taki jest plan właśnie, że to będzie nasze safe place i takie miejsce, w którym możemy się wzajemnie wspierać, my kobiety z PCOS, w którym możemy właśnie sobie wzajemnie też pomagać, poczuć to zrozumienie, którego otoczenie nam nie daje, tak? I poczuć właśnie to, że jesteśmy w fajnym gronie kobiet, które wspierają się wzajemnie w dojściu do zdrowia i którym na sobie zależy. Także pierwsza edycja będzie na pewno jesienią, zimą. Zostawię Ci też link tutaj w opisie tego podcastu, także możesz sobie poczytać więcej o naszym safe place, <laughs> o naszym kręgu kobiet. Jeśli miałabyś ochotę dołączyć, to będą tam wszystkie informacje o tym, jak to wygląda, jak to działa, czy zapisy są jeszcze otwarte w momencie, kiedy to słuchasz i tak dalej. Także dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Tak jak mówiłam, weź to na spokojnie, zadbaj o diagnostykę, zadbaj o podstawy hormonalne, Mam nadzieję do usłyszenia niebawem w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!